W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do krwi przenajdroższej, wyjęta z Pisma Świętego i Ojców Kościoła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Duchu Święty Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Jezu oblubieńcze krwi, uczyń miłosierdzie nad nami. Krwi pośrednika naszego Jezusa, obroń nas. Krwi odkupienia naszego, wykup nas. Krwi wymowniej od krwi Abla przemawiająca, wołaj o miłosierdzie dla nas. Krwi spełnienie całopalnej ofiary doskonałymi uczyń nas. Krwi kosztowna niepokalnego baranka, zbaw nas. Krwi nowego i starego przymierza, odnów nas. Krwi zmazująca wyrok grzechów naszych, spłać długi nasze. Krwi błagalna zmywająca winy nasze, miłościwą stań się nam. Krwi oczyszczająca sumienie nasze, oczyść nas. Krwi uświęcenie ludu chrześcijańskiego, uświęć nas. Krwi oczyszczająca tak niebieskie, jak i ziemskie rzeczy, zbaw nas. Krwi zjednoczenie wiernych, połącz nas. Krwi, przez którą spodziewamy się wnieść do świątyni, prowadź nas. Krwi spracowanych i obciążonych ochłodo, pokrzep nas. Krwi zniszczenie szatanów przeklętych, ochroń nas. Krwi, przez którą zwyciężają anieli, zwycięstwem obdarz nas. Krwi wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. Krwi wracająca nam życie, ożyw nas. Krwi strumieniu pełen łask wszelkich, obmyj nas. Krwi rumieńcem zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. Krwi napawająca wiernych winem zbawiennym, upój nas. Krwi będąca mlekiem najsłodszym płynącym z piersi ukrzyżowanego Chrystusa, nakarmij nas. Krwi, do której podobną jest krew pelikana na puszczy, wskrześ nas.
Krwi, przez którą jesteśmy Boże Królestwo i boscy kapłani, poświęć nas. Krwi, prawdziwy balsamie zbawienia, ulecz nas. Krwi, będąca rękojmią żywota wiecznego, zbaw nas. Krwi, fundamencie łask sakramentalnych, od wszelkiego świętokradztwa zachowaj nas. Krwi, mocy męczenników, pokrzep nas. Krwi, radości wyznawców, rozraduj nas. Krwi, rodząca dziewicę czystością, obdarz nas. Krwi, będąca błogosławieństwem wszystkich świętych, ubłogosław nas. O Jezu, krwi oblubieńcze, miłością Twoją obdarz nas. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od ducha bluźnierczego zachowaj nas, Jezu. Od lekkomyślnego wzywania imienia Twego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej niesprawiedliwości, urągania i obmowy bliźniego zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiej nieczystości zachowaj nas, Jezu. Od wszelkiego grzechu i okazji do grzechu wiodących zachowaj nas, Jezu. Od niegodnego ciała i krwi Twojej przyjmowania zachowaj nas, Jezu. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Jezu. Przez krew Twoją przy obrzezaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją w kroplach potu w Ogrójcu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy biczowaniu wylaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją z głowy cierniem ostrym wyciśnioną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją nogami w czasie niesienia krzyża deptaną wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy ukrzyżowaniu płynącą wybaw nas, Jezu. Przez krew i wodę z przebitego boku Twojego wypływające wybaw nas, Jezu. My, biedni grzesznicy, przez krew Twoją Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam przebaczyć raczył przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam grzechy odpuścił przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wybaw nas, Jezu. Aby ci, co żyją w oddaleniu od wiary świętej, przez krew Twoją do Ciebie się przybliżyli, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś bez zmazy zachował Kościół krwią Twoją nabyty, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś przez krew Twoją najświętszą użyczył pokoju i zgody królom, książętom i wszystkim ludom chrześcijańskim, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś w nas wzbudzał i zapalał wiarę żywą, uszanowanie głębokie, doskonałą pobożność do krwi Twojej przenajdroższej. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu.
Abyś zachęcać nas raczył do częstego z owoców krwi Twojej korzystania przez szczere wyznanie grzechów naszych, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego harcerstwa, wiarołomstwa i ślepoty serca przez krew Twoją zachować nas raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego nieszczęścia duszy i ciała zachować i przeciw pokusom czartowskim przez krew Twoją bronić nas raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś duszom wiernych zmarłych ochłodę krwi Twojej i odpoczynek wieczny dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Aby pamiątka krwi Twojej najdroższej skutecznie w nas trwała, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś wysłuchać nas raczył przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Jezu ukrzyżowany przez krew Twoją, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Przez najdroższą krew Twoją, Jezu, od grzechów wybaw nas. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Pan z wami i z duchem Twoim niech będzie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś na ziemię z nieba zstąpiwszy miłosiernie wylał na ołtarzu krzyża krew swoją niepokalaną za grzechy nasze, pokornie Ciebie prosimy, abyś nam przez krew onę przenajdroższą grzechy nasze przebaczył i chwałę wiekuistą dać raczył, który żyjesz i królujesz prawdziwy Bóg z Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień 29. Krwi Chrystusowa mocy męczenników, pokrzep nas. Ponieważ w przewidzeniu niepojętej radości i niezrównanego miłosierdzia Bożego zadaniem krwi przenajdroższej było odzyskać niebu panowanie nad duszami, które piekło z chwilą upadku pierwszego naszego rodzica przywłaszczyło sobie, Zatem i wszystko działanie krwi najświętszej, zamkniętej przez lat 33 w boskim ciele Jezusa i całkowite tej krwi czasu męki wylanie i nieustanne jej przez wszystkie wieki w ofierze świętej pomnażanie, do czego innego zmierzało i nie inny cel sobie zakłada, jak aby ludziom ułatwić zwycięstwo i zapewnić im raj utracony. Owszem, wskutek wysileń i trudów podejmowanych przez krew przenajświętszą koło zbawienia dusz ludzkich, uwydatnia się przede wszystkim w potrójnych owocach, jakie Kościół Święty z plonów duchowego swego ogrodu Królowi i Panu swemu składa, to jest w bohaterstwie męczenników, w gorliwości wyznawców i w czystości dziewic. Oby przykład tych wybrańców krwi najdroższej posłużył nam za wzór do osiągnięcia wiekuistej radości i obyśmy znaleźli w ich niebiańskim triumfie najpewniejszy dowód, że krew Jezusa, Syna Bożego, przedziwnemi swemi wynalazki podaje nam broń skuteczną do walki ze światem, czartem i własnymi namiętnościami. Czytając żywoty męczenników świętych, zwykliśmy się dziwić, skąd tym mężom, niewiastom i dzieciom słabym rosła ona siła ku zniesieniu mąk strasznych, nad wyszukaniem których zda się pracowało piekło całe. Skąd pochodziła ona gotowość i wytrwanie wprowadzające w podziw samychże nielitościwych katów? Skąd czerpali wzgardę i obojętność dla ziemskich obietnic i złudnych powabów świata, a stawali się nieugiętymi wobec najsroższych tortur? Lecz dziwiąc się, zapominamy lub pamiętać nie chcemy, że krew przenajdroższa służyła im za pierwowzór, na który zapatrzeni ochoczo krew własną przelewali. Zapominamy, że potęga tej krwi utwierdzała w nich pewność odkupienia przemijającym cierpieniem wiekuistego szczęścia i że miłość drogiej krwi była im ochłodą i upojeniem rozkoszy w ponoszonych męczarniach. Przypatrzmy się niektórym przynajmniej, a na żywym jakoby ich przykładzie łatwo się o tem przekonamy. Święty Andrzej, apostoł, gdy mu tyran po ubiczowaniu jeszcze groził ukrzyżowaniem, odpowiada: niewolnik krzyża Chrystusowego jestem i zwycięstwa na krzyżu raczej mam pragnąć, aniżeli się go bać. A gdy przywiedziony na miejsce, gdzie krzyż dlań zgotowano, woła z świętem pożądaniem: witam cię, krzyżu, któryś ozdoby i piękności z członków pański nabył, długą cię pragnął, tęskliwiem cię miłował i bezprzestannie cię szukałem. Weźże mię od świata i oddaj Panu, żeby mnie przez cię przyjął, który mnie przez cię odkupił.
Święta Cecylia Dziewica, wymyślnymi katuszami dręczona, a w stałości swej niezachwiana, gdy w końcu z niedociętą szyją, leżąc we własnej krwi broczyła, wspomniawszy na krew Jezusa przez 3 godziny na krzyży płynącą, prosi Boga o 3 dni przewłoki w męce, aby tem więcej cierpieć dla ukrzyżowanego oblubieńca swego. Wszelako ujmowalibyśmy wielce czci należnej boskiemu pochodzeniu krwi przenajdroższej i niedostatecznie mielibyśmy o jej niestrudzonej i niewyczerpanej potędze wyobrażenie, gdybyśmy sądzili, że tylko pierwsze wieki chrześcijaństwa krwią męczenników zaznaczają jej triumf. Walka, jaką szatan wiedzie z Kościołem, nie ustała z upadkiem starożytnego pogaństwa i przez 19 wieków, ile było herezji tego niecnego płodu piekła, tyle było prześladowań. Ile było i jest ludów, gdzie czart w bałwanach cześć odbiera, tyle jest miejsc, gdzie krew najświętsza krwawe owoce męczenników wydaje. Dostarczała ich obficie w różnych epokach Europa nasza, nie poskąpiła ich Azja, nie dała się wyprzedzić Afryka i nie pożałowały ich też okolice i Nowego Świata. I gdzie tylko panowanie krwi najdroższej miało do walczenia z ciemnotą pogaństwa, z fanatyzmem niewiary, tam wszędzie krew przenajdroższa wzbudzała krzewicieli i obrońców swoich, którzy własną krwią pieczętowali i stwierdzali boskie jej do dusz ludzkich prawo. Jak w nieprzerwanym łańcuchu ogniwo z ogniwem się łączy, tak dzieje męczeństw od czasów apostolskich aż do dni naszych sięgając, splatają się z wieńcem purpurowej barwy, które czciciele krwi najświętszej ochotnie Panu w darze ze krwi swojej składają. Wszędzie też prześladowania mają ten sam charakter i tę samą cechę. Z jednej strony występuje srogość piekielnej tyranii, z drugiej ujawnia się niezachwiana gotowość na męki przez pamięć krwi przenajdroższej. W współczesnych nam opisach znajdujemy powtórzenie krwawych scen z epoki rzymskich cezarów i widzimy, iż krew Chrystusa zawsze świeża, zawsze potężna, zarówno dziś, jak wczoraj cudownie pokrzepia męczenników swoich. Kiedy w 1858 roku srożyło się prześladowanie chrześcijan w Kochinchinie, krew lała się strumieniem codziennie, mówi relacja z owych miejsc podana, ponawiały się cuda podobne czasom pierwszego chrześcijaństwa. Młode, bojaźliwe dziewice śmiało wyznawały swoją wiarę i znosiły z nadzwyczajną odwagą straszne tortury. Między innymi męczennikami zakonnica Elżbieta Ngo, srodze ubiczowana, nie dawała znaku życia i sądzono, że już umarła.
Wielkorządca prowincji, jakoby się jeszcze nad trupem chciał znęcać, kazał ją na krzyż zaciągnąć, lecz gdy niezachwianą bohaterkę przywleczono pod znak krwią Chrystusową uzacniony, odzyskała cudownie siły i objąwszy krzyż w ramiona, podobnie jak apostoł Andrzej z uniesieniem zawołała: Cześć Ci, o Jezu, cześć Ci, o krzyżu zbawienia! I śmiercią męczeńską miłość tę swoją stwierdziła. Trudno też nie wspomnieć i lekarza Taiksuana, który jako chrześcijanin schwytany i na katurze skazany, na wszelkie przedstawienia i pogróżki odpowiadał: już 60 lat służę Chrystusowi, który za mnie krew swoją wylał, i ufam, że przy łasce Jego umrę chrześcijaninem. I pełen tej ufności, wiekiem i torturami wyniszczony, idąc na pagórek, gdzie miał być ścięty, podobnie jak Chrystus, kiedy szedł na Kalwaryjską górę, po kilkakroć upadał pod ciężarem kajdan, a przywlókłszy się na miejsce stracenia z modlitwą na ustach do ukrzyżowanego Chrystusa, poddał głowę pod miecz katowski. A czyjeż serce nie zadrgało boleścią i czyje oko nie zaszło łzą żalu na wiadomość do Europy w 1885 roku przybyłą, że znów w tych samych prawie stronach Azji poganie zamordowali 9 przybyłych misjonarzy, 7 krajowych kapłanów, 270 zakonnic i 24 tysiące chrześcijan i znów potem niedługo 8 księży i 7 tysięcy wiernych? Kto przytem zrachuje pojedyncze po innych miejscowościach mordy? Kto zliczy brutalne znęcanie się niewiernych lub dzikich nad tymi, którzy nie szczędzą krwi swojej, aby duszę pozyskać panowaniu krwi przenajdroższej? Krew męczenników zawsze uważana za nasienie przynoszące plon obfity, bujność swą zawdzięcza krwi Chrystusowej, ukrzepiającej niezrównaną mocą zapaśników swoich, i zaledwie jedni padną na polu zwycięstwa, nowi śpieszą ich śladem, chciwi triumfalnej palmy, będącej godłem męczenników świętych. Lecz nie tylko w niebie dusze tych rycerzy krwi najświętszej używają wysokiego stopnia chwały, i na ziemi spotyka ich uprzywilejowana nagroda, gdyż Zbawiciel codziennie ofiaruje swoję krew i ciało nad szczątkami męczenników świętych. Oni za czasu swego ziemskiego boju wzdychali za sławą oddania Panu miłości za miłość, krwi za krew. Dziś Pan oddaje im podwójną miarą. W niebie zamienia ich więzy w świetny strój chwały, rany przyozdabia rubinów blaskiem, a na ziemi podaje ich naszemu uczczeniu, uwieczniając ich pamięć nieustannym ofiarowaniem krwi swojej nad ich relikwiami złożonymi w ołtarzach.
O Jezu Zbawicielu, krew Twoja krzepiła męczenników świętych, iż nie lękali się tortur, gardzili śmiercią i z radością życie swoje za Ciebie oddawali. Krew Twoja nic nie postradała z boskiej mocy swojej. Spraw zatem, niechaj mnie umocni, pokrzepi i cudownie zdziała to, co w innych sprawiała. Niechaj, gdy nie mogę aż do krwi zastawić się, walcząc przeciwko grzechowi, mam przynajmniej serce skruchą i umartwieniem ukrzyżowane, miłością Twoją przebite, gotowe znieść i wytrzymać wszelkie bóle, smutki i upokorzenia. I niechaj pomnę dobrze, iż kogo miłujesz, tego karzesz, a kto z Tobą cierpieć nie chce, nie będzie też i współkrólować z Tobą. Amen. Krwi Chrystusowa, mocy męczenników pokrzep nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.